Jedlina Zdrój. Jestem z powrotem na szlaku. Tu, gdzie skończyłem ostatnio, a więc rozdroże przy stacji Jedlina Zdrój. 496 metrów nad poziomem morza. I teraz tam. Serdecznie witam, a więc czas zacząć ósmy dzień, ósmy etap na szlaku GSS, a więc głównym szlaku sudeckim. Idę sobie w Jedlinie Zdrój czerwonym szlakiem i będę wchodzić na pasmo górskie o nazwie Masyw Włodarza. Tu właśnie tu, w tych okolicach są różnego rodzaju pohitlerowskie obiekty wojskowe, różne wydrążone tunele, hale, gdzie mieściły się najróżniejsze pomieszczenia przeznaczone do produkcji broni i tak dalej. Wszystko związane z II wojną światową. Stamtąd idę ze stacji Jedlina Zdrój. Przyjemnie tutaj iść sobie w tym pięknym lesie, w cieniu. I mam nadzieję, że tego cienia będzie jak najwięcej, bo dzisiaj dzień słoneczny się zapowiada. Poza tym około 30 stopni. Również temperatury odczuwalnej. Ładny mostek na szlaku i ładny strumyczek. Miło patrzeć na tyle wody, kiedy panuje taki upał. Wychodzę z Jedliny Zdrój. Szlak idzie tam i to już jest teraz Głuszyca. Stamtąd idę, z tamtych terenów i teraz wchodzę. Na szlaku jest Park Krajobrazowy Gór Sowich i coraz wyżej.
Dochodzę do kolejnego ważniejszego miejsca. Jest to rozdroże pod Stróżową Górą. Najdalszy punkt Wielka Sowa 3,5 godziny. O, a także jest już Zygmuntówka 4,55. Tajemniczy obiekt na trasie. Tu mam kolejne ważne, ważne miejsce. Przełęcz Marcowa, 715 metrów nad poziomem morza. Schronisko Andrzejówka 4,35. Wielka Sowa 3 godziny. Teraz zobaczę ten tajemniczy obiekt. Tutaj właśnie w tej okolicy pojawili się pierwsi turyści, których spotykam. No to teraz już niewątpliwie idę prosto na Włodarza. 811 metrów. To sobie właśnie tą drogą wchodzę, stamtąd idę. Tam widać, tam gdzie te kominy, Wałbrzych.
Piękne górki. Być może widzę też Śnieżkę. Tak, gdzieś tam. Piękny, rozległy widok. Widać, że wysoko szedłem. Piękna ścieżka wśród tych buków. I jest tutaj taki charakterystyczny zapach, który można właśnie spotkać przy bukach. Stamtąd idę. Nie jestem jeszcze na szczycie Włodarza, ale stąd również są piękne widoki rozległe. Włodarz okazał się zatłoczony lekko. Widać, że ma swoją tutaj ważność, skoro ludzie przychodzą z dziećmi nawet. I teraz schodzę. Generalnie następna większa miejscowość to Rzeczka. I od tej miejscowości będę wchodził do góry na Wielką Sowę. Stamtąd idę, tam schodziłem z Włodarza.
Teraz wchodzę w cudowny cień. W takim upale cień ma swoje plusy. Szlak niebieski odchodzi w lewo. Tu jestem przy ważnym punkcie na trasie. Rozdroże pod Moszną. Do Wielkiej Sowy 2,5 godziny, schronisko Zygmuntówka 3,45. Wspominam o schronisku Zygmuntówka, bo właśnie dzisiaj zamierzam tam nocować. Nie zrobiłem żadnej rezerwacji, bo nie byłem pewny, czy przyjadę. Tak więc pójdę na żywioł. Zobaczymy, co się da zrobić. Ja myślę, że na pewno jakiekolwiek miejsce tam znajdę. Tam sobie wyszedłem z lasu. Teraz szlak idzie tutaj otwartą drogą, już nie w cieniu. Ciekawe miejsca, fajne widoki. Droga, chociaż tutaj jest odsłonięta, nie ma żadnego cienia, to jednak jest bardzo ciekawa. Pięknie wyglądają te pola, poprzedzielane takim śródpolnym zadrzewieniem. Powoli tutaj zbliżam się, a może już jestem w miejscowości Rzeczka. I tam już widać, zdaje się, wieżę na Wielkiej Sowie. Tylko stąd Wielka Sowa wygląda, jakby była niższa od tej góry tutaj z lewej, ale jest najwyższa oczywiście w tych górach Sowich, które tutaj widzimy. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Stamtąd idę, a tutaj się zaczyna Sierpnica. Tajemnicze podziemne miasto Osówka 3,6 km. Ale ja ze szlakiem czerwonym idę tu.
Jeszcze kawałeczek i ostre podejście na Wielką Sowę. Na dole miejscowość Rzeczka. No i teraz muszę dojść do tej głównej drogi, która jest tam na dole. To właśnie jest Rzeczona miejscowość Rzeczka. Jeszcze kawałek asfaltem i w lewo. I teraz do przodu i do góry. I tu znowu wchodzę do Parku Krajobrazowego Gór Sowich. Byłem już wcześniej, potem wyszedłem po to, żeby zejść do miejscowości Rzeczka. I teraz znowu kolejny obszar tego parku przy trasie Chata pod Sową. Wygląda jak schronisko, ale jest jeszcze schronisko tam dalej. Na końcu właśnie takiej drogi. A potem już jest normalny szlak górski. Nazwałbym tą drogę pochyłą patelnią. Podejście naprawdę wymagające. Szczególnie w pełnym słońcu. O, teraz chyba pierwszy raz dzisiaj schowało się słońce za chmurami. No, z tego co pamiętam, tak miało być. Ale z drogi są ładne widoki, rozległe, dalekosiężne. To wszystko przy schronisku, które właśnie tam się znajduje. I teraz już tak aż na Wielką Sowę. A więc w dzisiejszym dniu, w tym etapie najwyższy szczyt. Stamtąd idę. Teraz jestem w kolejnym ważniejszym miejscu. Pomnik Wisena. Do Wielkiej Sowy 35 minut. Do Zygmuntówki 2 godziny. I tu jest właśnie ten pomnik. Karl Wiesen. A nie, jest po polsku coś. Wierny przyjaciel Gór Sowich.
A tu jest jeszcze jedno schronisko w drodze na Wielką Sowę, ale zdaje się, że jest nieczynne. A miejsce to nazywa się właśnie schronisko Sowa, 875 metrów nad poziomem morza. Tak, akurat jest remont. Piękne schronisko. Piękny, prawdziwy górski szlak. I jestem już na Wielkiej Sowie. Tu sobie wszedłem i tu mamy szczyt Wielkiej Sowy i charakterystyczna wieża. Wstęp jest bezpłatny. Niestety nie da się otworzyć tych drzwi. Jest zamknięte. No to do Zygmuntówki. Kiedyś jak tu byłem na Wielkiej Sowie ostatnio, za pierwszym razem, to zawsze właśnie chciałem przejść tą drogę, którą teraz idę, którą widziałem z wieży na Wielkiej Sowie. No i tak się dzieje. Wreszcie tą drogą idę. Choć nie wygląda już tak jak to kiedyś właśnie wtedy wyglądało z góry.
Kolejne ważne miejsce na trasie. Rozdroże pod Wielką Sową. 955 metrów. Do Zygmuntówki godzina z haczykiem. Może coś o plecaku. Plecak jest duży, ten sam co na poprzednich 7 etapach. Waga wyjściowa to 10 kg. Razem z 3 litrami wody i jedzeniem na prawie 2 dni. Mamy miejscóweczkę na trasie. Miejsce odpoczynku. Noclegu raczej nie. Kozie Siodło. 887 metrów poziomem morza, ale pozaginane tablice. Ja takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. 50 minut. Zygmuntówka. No ciekawe, jaki pokój mi się trafi. Kilkuosobowy, czy wieloosobowy, albo w ogóle żaden z nich, jedynie tak zwana gleba w schronisku. Kolejne ważne miejsce na trasie. Kozia Równia, 930 metrów. Zygmuntówka 35 minut. To jest fajna droga tutaj. Fajnie jest iść po fajnej drodze. Tak samo jest w życiu. A tu zaskoczenie. Tego się nie spodziewałem, takiej skały.
Zdaje się, że ciekawy napis. Chyba napisany przez Hermana Henkela, który żył w latach 1869 do 1918. Napisał: w górach jestem znowu prawdziwym człowiekiem. Tam stajemy się braćmi i wszystko, co brzydkie i błahe, opuszcza nas. Tak. Trudno się z tym nie zgodzić. Stamtąd właśnie idę i tu jest ta ciekawa skałka i ciekawy napis. Świeże powietrze, żadnych dymów, żadnych spalin. Dlatego właśnie tu jest tak pięknie. Między innymi dlatego. Stamtąd idę. Jestem w kolejnym ważnym miejscu o nazwie Rozdroże pod Kozią Równią. 867 metrów. Zygmuntówka, 25 minut. Ten odcinek muszę uznać za bardzo fajny. To znaczy mam na myśli odcinek dzisiejszego etapu, czyli z Jedliny-Zdrój do schroniska Zygmuntówka. Asfaltu niewiele, a dużo takich właśnie ustronnych dróg i ścieżek. Jest po wpół do szóstej. Słońce już tak nieco łagodniej świeci. O, fajny widoczek. No piękne, rozległe widoki. Tam do góry jest jakiś budynek. Jakaś drewniana chatka chyba. No ciekawe, to jest schronisko. No i teraz dołączył do mnie znowu mój wierny towarzysz, a więc cień. Hej. Tak, to jest właśnie mój cień. Teraz właśnie w końcówce nadaje mi tempo.
I tak dowiezie mnie, mówiąc po kolarsku, aż do schroniska. Zobaczmy jeszcze raz widoki. No fajnie tu się zjeżdża na nartach, jak jest śnieg. I tam też od tego budynku bardziej stroma trasa. Przełęcz Jugowska 801 metrów. Zygmuntówka tuż za rogiem. Innej opcji nie ma dzisiaj. I schronisko Zygmuntówka. 740 metrów nad poziomem morza. Na takiej wysokości jest schronisko.
Później idzie jak droga i później w lewo odbijasz, nie?
O, poszedłem w drugą stronę.
Kawałek. Ja poszedłbyś, no dokładnie.
No, no zobaczę na mapę.
No to mój nocleg. Nie w schronisku, ale przy schronisku. W Goprówce. Tak się nazywa ten budynek. Tu ja mieszkam na górze, a tu taki kolega ze szlaku, ale z innego szlaku. Idzie zielonym granicznym. I on tu sobie na dole będzie. Tak, tu mogłem też spać, ale okazuje się, że na górze jest miejsce, a kolega będzie tutaj. Tak to wygląda. A z drugiej strony tak.
Masyw i startował tymi łąkami, pierdzielę, takie widoczki, mówię,
A schronisko jest tu. Ciu.